Myślę, że ten ogólnoświatowy trend marszu do centrum, a nawet w stronę prawą, prowokuje tutaj Donalda Tuska, żeby temu koniunkturalizmowi sprostać i też ten kierunek w stronę centrum wykonać pod kątem poszerzenia elektoratu, bo widzi...
Ale co, wypchnąć lewicę i zostać tylko z PSL-em, ale może nie wystarczyć.
Tak, być może, bo trzecia droga się rozpadnie, to jest praktycznie pewne.
Tak, tylko trzeciej drodze spada w sondażach, prawda? Więc może nie wystarczyć później tych szabel.
Tak, ale myślę, że to PSL będzie doskonałą protezą jako taka prostytutka koalicyjna, jeśli chodzi o właśnie koalicję z Donaldem Tuskiem.
Mocne słowa bardzo padają tu.
200% zdolności koalicyjnej, to już wiemy z przeszłości i pan Kosiniak-Kamysz tu się sprawdzi.
I wtedy Korona z taką prostytutką wejdzie w koalicję.
Natomiast jeszcze powiem o...
Marek Balt pyta, czy w koalicję wejdzie Korona Polska wtedy z taką, jak pani...
Oj nie, my jesteśmy tutaj po stronie prawdy, po stronie polskiej i nie bratamy się z postokrągłostowym układem, bez względu na to, w jakim on byłby, jakiej formie, jeśli chodzi o konkretne partie. Natomiast co do
No to ciekawe to, co pani mówi, dlatego że akurat pan Mentzen mówił, że byłby skłonny negocjować koalicję.
Ale my nie jesteśmy już...
No ale to jedno środowisko, z jednego pnia wyrastacie. Jeszcze całkiem niedawno
Dlatego nie przesiadamy się do stolika w tym momencie, będąc partią samodzielną już.
siedzieliście razem w Sejmie, także pan Mentzen mówił, że za 2-3 lata byłby skłonny negocjować koalicję i siadać do stolika z panem Tuskiem.
Konfederacja Korony Polskiej jest właśnie tą partią, która się do stolika nie chce przysiadać i dlatego jesteśmy już osobno, a nie razem.
Mocne słowa w salonie politycznym, ale